Uniwersytet Galaktyczny Drywax był miejscem, gdzie zderzały się najróżniejsze światy. Orbitujący wokół błękitnej gwiazdy, dryfował między systemami jako mobilna arka wiedzy, przyciągając najinteligentniejsze istoty z całej galaktyki. Wśród studentów z twardych planet ognia, istot wodnych i istot z czystej energii znajdowała się też przedstawicielka rasy Wyr, Liszar, jedna z najlepszych studentek na Wydziale Biologii Porównawczej. Liszar pochodziła z planety Teraiven. Jej skóra miała połysk cienkiego metalu, oczy płonęły złotem, a każde jej słowo miało ton wyważonego autorytetu. Jej rasa słynęła z chłodnego racjonalizmu, perfekcyjnej analizy i dystansu do emocji. Dlatego wiadomość, że ma współpracować z człowiekiem, wywołała w niej niepokój. Ludzie byli nieprzewidywalni. Gdy po raz pierwszy zobaczyła Marka Wiśniewskiego, zaskoczył ją jego spokój. Mężczyzna był wysoki, miał gęste, ciemne włosy i spojrzenie tak uważne, że zdawał się przeszywać przestrzeń międzygalaktyczną. Mówił wolno, lecz z pewnością. Nie próbował imponować. To intrygowało ją jeszcze bardziej niż dane na jego temat. Jako jeden z niewielu ludzi został przyjęty na prestiżowy kurs biologii integracyjnej, co samo w sobie świadczyło o niezwykłych zdolnościach. Zostali przydzieleni do projektu badawczego o wyjątkowo delikatnej tematyce – porównanie adaptacyjnych mechanizmów rozrodczych ras humanoidalnych. Dla Liszar temat był czysto naukowy. Dla Marka interesujący i zabawny. Już przy pierwszych wspólnych analizach pojawiły się napięcia. Liszar metodycznie wypisywała cykle hormonalne różnych gatunków, szczegółowo analizując okresy płodności i sezonowość. Gdy przyszedł czas na dane ludzi, Marek wzruszył ramionami. U nas nie ma sezonów. Mężczyźni są płodni cały czas. Liszar uniosła wzrok z nad tabletu i wpatrzyła się w niego. Co znaczy cały czas? To znaczy, że nie mamy biologicznie uwarunkowanego okresu rozrodu. U nas wszystko zależy bardziej od woli i sytuacji. To nielogiczne, odparła po chwili. To wymaga ogromnych nakładów energetycznych. To nieoptymalne. Biologicznie nieefektywne. Marek uśmiechnął się kątem ustęp. Może. Ale to też daje pewną elastyczność. Liszar poczuła dziwny dyskomfort. Nie była przyzwyczajona do tego, by dane ją zaska. A jeszcze mniej do tego, by osoba przekazująca te dane wywoływała przyspieszone bicie jej dwóch serc. W kolejnych dniach obserwowała Marka uważnie. Przy pracy był skupiony, rzeczowy, ale zaskakująco cierpliwy. Nigdy nie spieszył się z oceną. Nie próbował jej dominować ani udowadniać swojej racji. Był inny niż większość humanoidów, jakich znała. I co gorsza, budził w niej niepokojące impulsy. Któregoś dnia, przeglądając skejmi neurohormonalne ludzi, trafiła na dane wskazujące na stałą aktywność endokrynną związaną z płodnością u mężczyzn.
Potwierdzenie. Odłożyła czytnik, spojrzała na Marka, który właśnie popijał syntetyczną kawę, i wypowiedziała tylko jedno słowo. Zawsze. Spojrzał na nią z lekkim rozbawieniem. Tak. To cię szokuje. To zmienia wszystko, co wiedziałam o biologii reprodukcyjnej. To chaotyczne. Ale też fascynujące. Cieszę się, że mogę reprezentować ten chaos. Odpowiedziała niczym, ale serce w jej piersi zabiło szybciej. Pierwszy raz, odkąd opuściła Terraven, poczuła coś, co nie dało się opisać wykresem ani równaniem. Coś ludzko nieprzewidywalnego. Przez kolejne dni atmosfera między nimi zmieniała się powoli, lecz nieuchronnie. Liszar, choć starała się zachować chłodny dystans, coraz częściej łapała się na tym, że nie potrafi przestać obserwować Marka. Jego sposób mówienia, gesty, sposób, w jaki czasem mrużył oczy, gdy analizował dane, albo jak śmiał się cicho, gdy coś go zaskoczyło. Dla niej, wychowanej wśród racjonalnych wyran, ten człowiek był zagadką pełną sprzeczności. Postanowiła działać. Jeśli nie potrafiła zapanować nad emocjami, musiała je przekuć w dane. Nauka była jej tarczą. Zgłosiła wniosek o dostęp do prywatnego laboratorium. Oficjalnie miała przeprowadzić testy hormonalno-fizjologiczne międzygatunkowe na poziomie dynamicznego współoddziaływania. Nikt nie zadawał pytań. Na Uniwersytecie Galaktycznym często działy się rzeczy bardziej ekscentryczne. Marek zgodził się od razu. Znowu będziesz mnie podłączać do elektrod? Zapytał, zerkając z rozbawieniem na sprzęt. Tym razem potrzebuję bardziej złożonych reakcji. Stymulacja sensoryczna, kontakt fizyczny, może pewna dawka stresu poznawczego. Brzmi jak randka u twojej rasy. Nie odpowiedziała, choć kącik jej ust drgnął ledwie zauważalnie. Urządzenia były gotowe. Liszar przygotowała zestaw receptorów do monitorowania rytmu serca, przewodnictwa skóry, poziomu hormonów i aktywności mózgowej. Wszystko przebiegało zgodnie z protokołem. Do momentu, w którym ich dłonie przypadkowo się zetknęły. To było tylko lekkie muśnięcie. Ale wystarczyło. Przez jej ciało przeszedł impuls, jakby w miejscu kontaktu pojawiło się napięcie elektryczne. Jej skóra zareagowała natychmiast. Błysk subtelnego błękitu objął wnętrze jej dłoni i rozlał się na przedramię. Zamarła. Marek spojrzał na nią, a potem na jej rękę. Był człowiekiem, ale spędził na uniwersytecie wystarczająco dużo czasu, by wiedzieć, co to oznacza. To sygnał pożądania, prawda? Liszar nie odpowiedziała od razu. W jej głowie trwała walka rozum przeciwko impulsowi. Powinna odsunąć rękę. Powinna zakończyć eksperyment. Ale nie zrobiła nic z tego. Tak, powiedziała cicho. Powietrze zgęstniało. Chwilę później odezwał się Marek, już bez żartobliwego tonu. To nie jest już tylko eksperyment, Liszar.
Zamknęła oczy na moment, walcząc z własnym wnętrzem. Nie. Już dawno przestało być. W ciszy, jaka zapadła, oboje poczuli, że przekroczyli niewidzialną granicę. Z punktu widzenia Federacji, z punktu widzenia nauki, ich relacja była niedozwolona. Zakazana. Mimo to żadne z nich nie zrobiło kroku w tył. Liszar cofnęła dłoń powoli, jakby walczyła z własnym ciałem. Otworzyła panel kontrolny i spojrzała na dane. Wszystkie wskaźniki potwierdzały to, czego już nie chciała nazywać tylko reakcją biologiczną. Aktywność neuronowa. Skok hormonów. Pulsowanie fal emocjonalnych. Musimy przerwać. Na dziś. Marek nie zaprotestował. Ubrał się powoli, jakby czuł, że każde słowo więcej może rozbić kruchą równowagę. Gdy wychodził z laboratorium, zatrzymał się w drzwiach i spojrzał na nią. Jeśli to wszystko przestanie być tylko nauką, ja nie będę uciekał. Liszar stała w ciszy jeszcze długo po jego wyjściu. Jej dłonie drżały. Po raz pierwszy nie z powodu stresu, ale czegoś o wiele bardziej niebezpiecznego. Ciekawości, która przestała być naukowa. Nie minęły nawet dwa cykle orbitalne, gdy wszystko zaczęło się sypać. Liszar zauważyła to pierwsza. W wiadomościach, które wcześniej ignorowała, pojawiły się dyskretne ostrzeżenia. Zmiana tonu u wykładowców. Dziwne spojrzenia od innych studentów. Rada naukowa zaczęła interesować się ich projektem z niepokojącą intensywnością. Nie chodziło już tylko o badania. Ktoś dotarł do danych z prywatnego laboratorium. Ktoś widział wykresy reakcji, które jasno sugerowały, że między Liszar i Markiem doszło do głębokiej, osobistej interakcji. Wezwanie na przesłuchanie przyszło rano. Rada Naukowa Uniwersytetu, złożona z przedstawicieli pięciu ras, nie tolerowała zbyt bliskich relacji między badaczem a obiektem. Zwłaszcza jeśli jednym z nich był człowiek. Ludzkość wciąż nie miała pełnych praw wewnątrz Federacji. Liszar stanęła przed radą z uniesioną głową. Zimne światło reflektorów padało na jej twarz, ale nie drżała. Skanery rejestrowały jej rytm serca. Kontrolowała każdy ułamek emocji. Przynajmniej pozornie. Czy potwierdzasz, że przekroczyłaś granicę etyki badawczej w interakcji z osobnikiem ludzkim? Zapytał przedstawiciel rasy KE. Nie zgadzam się z formą pytania. Przekroczenie zakłada szkodliwość. My stworzyliśmy coś nowego. Coś, co może mieć wartość dla całej galaktyki. Mówisz o uczuciach. Prychnęła delegatka z rasy Tren.
Sentymencie? To nie jest nauka. Liszar uniosła wzrok. To, co między nami się wydarzyło, potwierdza istnienie kompatybilności międzygatunkowej głębszej niż fizyczna. Rezonans emocjonalny, synchronizacja neurologiczna. To nie sentyment. To zjawisko, które wymaga zrozumienia, a nie potępienia. Cisza. A potem głos przewodniczącego. Prosimy o natychmiastowe zakończenie projektu. Kontakty z człowiekiem Wiśniewskim muszą zostać zerwane. Jeśli odmówisz, zostaniesz wydalona z uniwersytetu i stracisz status badacza. Liszar nie potrzebowała czasu na decyzję. Odrzucam ultimatum. Nie czekała na reakcję. Odwróciła się i opuściła salę, nie oglądając się za siebie. Wieczorem Marek już czekał na nią w ich sekretnym miejscu pod szklarnią hydroponiczną. Spojrzała mu w oczy i bez słowa podała mu zapieczętowaną kopertę. W środku znajdował się jej kod badacza. Oficjalnie wyrejestrowany. Wiedzą, powiedziała cicho. Marek zbladł, ale nie wyglądał na zaskoczonego. Czyli to teraz prawdziwa ucieczka. Tak. I nie mamy dużo czasu. Dane są nadal na serwerze. Jeśli je zabezpieczą, zniszczą wszystko. Wiesz, że nie będzie powrotu. Nie potrzebuję powrotu. Potrzebuję prawdy. I ciebie. Słowa zawisły w powietrzu, ciężkie jak supergrawitacyjne pole. A jednak przez chwilę między nimi nie było strachu. Było coś bardziej pierwotnego. Przekonanie, że wszystko, co robili, miało sens. Zabrali tylko najważniejsze rzeczy. Skanery. Moduł pamięci z kopiami danych. I siebie nawzajem. Uciekali nie tylko przed Radą. Uciekali przed światem, który nie był gotowy na to, co odkryli. Świat, który nie potrafił zrozumieć, że czasem największym aktem nauki jest miłość. O 2:00 nad ranem korytarze Uniwersytetu Galaktycznego Drywax były niemal puste. Tylko systemy czyszczące i kilka dronów bezpieczeństwa przemykały między sekcjami, monitorując powietrze i analizując zapisy aktywności. Liszar i Marek poruszali się w milczeniu, każdy z nich z zupełnie innym napięciem w ciele. Ona była chłodna i precyzyjna, jego serce waliło jak szalone, lecz krok miał pewny. Mimo że wiedział, iż ich plan graniczył z samobójstwem. Statek, który miał ich zabrać, znajdował się na jednym z dolnych hangarów technicznych, zwykle wykorzystywanych przez zaopatrzenie. Liszar przeprogramowała algorytmy czujników tak, aby system nie rozpoznał ich obecności jako podejrzanej. Jednak wiedziała, że margines błędu istniał. Zawsze istniał. Po drodze zabrali dwa plecaki. W jednym znajdowały się skompresowane próbki tkanek, dane eksperymentalne i sekwencje genetyczne. W drugim kilka granatów EMP, zakazany blaster pulsacyjny oraz awaryjna antena komunikacyjna, zaprogramowana na przypadkowe pasma. Nie rozmawiali. Nie musieli.
Cisza między nimi była pełniejsza niż jakiekolwiek słowa. Gdy dotarli do hangaru, drzwi techniczne otworzyły się z cichym sykiem. Marek natychmiast poczuł charakterystyczny zapach paliwa plazmowego. Ich pojazd, stary transportowiec typu rezyn, czekał gotowy, zasilanie uruchomione, systemy startowe rozgrzane. Wtedy właśnie wybrzmiał alarm. Czerwone światła zapłonęły nad ich głowami. Echo dźwięku odbiło się po ścianach jak dzwon pogrzebowy. Systemy zostały zrestartowane. Ktoś się zorientował, rzuciła Liszar, siadając za sterami. Ile mamy czasu? Zapytał Marek, podpinając kabel do terminala nawigacyjnego. Mniej niż minutę. Za ich plecami rozległ się dźwięk zbliżających się kroków. Ciężkie buty, rytmiczne i szybkie. Oddział bezpieczeństwa. Liszar uruchomiła pole maskujące wokół statku i podała Markowi kod do przejęcia systemu sterowania. Gdy drzwi hangaru eksplodowały od uderzenia impulsu elektromagnetycznego, statek wzniósł się w powietrze, a Liszar przekroczyła granicę procedur. Przebiła się przez pole siłowe otaczające kampus. Wstrząs rzucił ich o panele, a systemy przeciążeniowe zapiszczały w panice. Trzy bezpośrednie trafienia, krzyknął Marek, analizując odczyty. Osłony padają. Przejmuje ręczne sterowanie. W manewrze, którego nie powstydziłby się zawodowy pilot, Liszar skierowała transportowiec pod ostrym kątem w stronę orbity. Drony pościgowe zbliżały się szybko, ale ona znała systemy uczelni od podszewki. Wprowadziła kurs, który przeprowadził ich przez pole zakłóceń magnetycznych, tworząc chwilową iluzję zniknięcia. W końcu zapadła cisza. Alarmy ucichły. Marek wpatrywał się w przestrzeń przed sobą, gdzie otwierał się widok na nieskończoną czerń z rozsypanymi klejnotami gwiazd. Gdy Liszar oderwała dłonie od sterów, wciąż się trzęsły. Udało się, powiedział Marek, choć jego głos był bardziej pytaniem niż stwierdzeniem. Na razie. Ale oni nie przestaną nas ścigać. W takim razie lepiej, żebyśmy się nie zatrzymywali. Spojrzała na niego. Przez krótką chwilę nie byli naukowcami, nie byli przedstawicielami różnych ras. Byli tylko dwojgiem ludzi i jednym człowiekiem i jedną istotą, która właśnie złamała wszystkie zasady, by być z nim. Marek, jeżeli mnie za to zamkną, jeżeli mnie wykluczą ze wszystkiego, co znałam, to nie będzie koniec. Będzie początek. Jeśli ich świat nie potrafi zrozumieć, co odkryliśmy, to znajdziemy taki, który potrafi. Spojrzała w panel, na którym migotała trasa ucieczki. Rubieże galaktyki daleko poza strefą wpływu Federacji. Planety pograniczne. Niebezpieczne, dzikie, nieuregulowane. Ale wolne. Ustawili kurs. Włączyli systemy maskowania. W przestrzeni, gdzie obowiązywały tylko prawa przetrwania i odwagi, rozpoczęła się ich nowa podróż. Nie wiedzieli, kto i kiedy znów ich odnajdzie. Ale wiedzieli jedno.
Byli razem. A to wystarczało. Księżyc Eryna, trzeci satelita gazowego olbrzyma z systemu Sykarion, był jałowy, skalisty i zdradliwy. Jego atmosfera była ledwo zdatna do oddychania, a powierzchnię przecinały dzikie szczeliny geotermalne i nieregularne uskoki tektoniczne. Nie było tu miast ani baz. Nie było też prawa. To właśnie dlatego Liszar wybrała to miejsce na awaryjne lądowanie. Statek ledwie zdołał utrzymać kurs. Wewnętrzne systemy sterujące przestały odpowiadać, a ostrzeżenia o przeciążeniu włączały się co 15 sekund. Marek próbował ratować zasilanie pomocnicze, ale w końcu po prostu spojrzał na Liszar i skinął głową. Lądowanie było brutalne. Kadłub przeciął kamieniste zbocze i sunął przez kilka kilometrów, aż wreszcie osiadł na skraju krateru, dymiąc i skrzypiąc metalem jak umierający zwierz. Oboje przeżyli. Ledwie. Marek miał rozcięte ramię i kilka żeber pękniętych od siły uderzenia. Liszar krwawiła z boku, ale jej skóra szybko się regenerowała. Schronili się w pobliskiej jaskini, w której kiedyś musiała istnieć stacja wydobywcza. Pozostały po niej tylko zardzewiałe wsporniki i resztki konsol. Liszar opatrywała Marka, siedząc przy nim w milczeniu. Jej ręce, zwykle tak precyzyjne, teraz drżały. Marek przyglądał się jej z mieszaniną bólu i wdzięczności. Nigdy nie myślałem, że zginę na pustkowiu, próbując uratować naukowy romans. Nie umrzesz. Nie pozwolę ci. Ty jesteś naukowcem, nie wojowniczką. Mylisz się? Podniosła głowę, a w jej oczach nie było już chłodnej kalkulacji. Był gniew. Była determinacja. I była miłość. Kilka godzin później, gdy Marek odpoczywał, systemy alarmowe jaskini zarejestrowały ruch. Liszar błyskawicznie zareagowała. Zmodyfikowała sygnał, ustawiła maskowanie cieplne i przemieściła się do górnego poziomu ruin. Zobaczyła ich przez wizjer optyczny. Trzech carnów. Carni byli czymś więcej niż fanatykami. Wyznawali czystość biologiczną, uważając każdą międzygatunkową relację za świętokradztwo. W przeszłości dokonywali czystek na planetach, gdzie istoty mieszały krew. Teraz przybyli tu, bo wiedzieli, że Liszar i Marek uciekli z danymi, które mogły zburzyć ich światopogląd. Liszar zeszła cicho do Marka i podała mu jego blaster. Sama dobyła zakrzywionego noża z metalu wulańskiego, odziedziczonego po matce. To nie była broń naukowca. To była broń wyranki. Możesz walczyć? Zapytała. Mogę krwawić, jeśli to pomoże. Wystarczy, że będziesz żył.
Resztę załatwię ja. Gdy pierwszy Carn wszedł do jaskini, został natychmiast porażony impulsem ukrytej pułapki. Drugi zorientował się za późno. Liszar rzuciła się na niego z takim impetem, że upadł, nie zdążywszy nawet aktywować pola ochronnego. Przecięła mu gardło w jednym ruchu, a jego krew parowała na jej skórze. Trzeci walczył najdłużej. Miał pancerz i broń energetyczną. Strzelił, raniąc Marka w ramię, zanim Liszar zdołała dosięgnąć go nożem. Gdy w końcu padł martwy, Liszar rzuciła się do Marka, obejmując go, choć cała jej istota drgała od walki. Nadal oddychasz. Bo wiedziałem, że wrócisz. Objęła go, czując, jak jego ciało drży. Już nie z bólu, lecz z napięcia, które powoli ustępowało. Jesteś obcy. Jesteś inny. Jesteś niestabilny biologicznie, zbyt impulsywny i kompletnie nielogiczny. Ale bez ciebie nie chcę istnieć. Marek zamknął oczy i uśmiechnął się. I pomyśleć, że to wszystko zaczęło się od rozmowy o płodności. Zapadła długa cisza. W tej ciszy rozumieli się lepiej niż kiedykolwiek. W tej chwili nie byli uciekającymi przestępcami. Nie byli dowodem naukowym ani symbolem buntu. Byli tylko dwojgiem istot, które się odnalazły. Przeciwko światu, przeciwko systemowi, przeciwko wszystkiemu. I gotowych walczyć do końca. Poranek na Erynie był zawsze bladym złudzeniem dnia. Cienka atmosfera księżyca zaledwie rozpraszała światło pobliskiej gwiazdy, dając złudne poczucie normalności. Niebo miało kolor wypłowiałego bursztynu, a skały odbijały światło niczym kawałki czarnego szkła. W tym bezlitosnym krajobrazie, pośród ruin dawnej kopalni, Marek i Liszar budzili się do kolejnej doby życia w ukryciu. Marek powoli otworzył oczy. Jego ciało wciąż bolało, ale rany już się zasklepiały. Dzięki Liszar. Dzięki jej niezachwianej obecności. Odwrócił głowę i spojrzał na nią. Spała, zwinięta w kocu, wciąż trzymając w dłoni nóż. Nawet we śnie jej twarz była czujna. Ale była piękna. I była jego. Kilka godzin później udało im się odzyskać część zasilania z wraku transportowca. Odtworzyli z pamięci nagrania z eksperymentów, dane neurologiczne i reakcje hormonalne. Wszystko, co świadczyło nie tylko o fizycznej, ale emocjonalnej kompatybilności między nimi. Nie mieli już zamiaru uciekać. Zamiast tego wysłali transmisję. Nie do federacji. Nie do uniwersytetu. Ale do każdego wolnego przekaźnika w galaktyce, każdej stacji pirackiej, każdego niezależnego archiwum. Wysłali prawdę. Nagranie zaczynało się od prostych słów. Ja jestem Liszar Sterajwen. To jest Marek Wiśniewski z Ziemi. Nasze istnienie razem jest dowodem. Dowodem, że miłość, rozum i biologia mogą istnieć ponad granicami ras, systemów i doktryn. Nie jesteśmy wyjątkiem.
Jesteśmy początkiem. Odpowiedź nadeszła szybciej, niż się spodziewali. Z najdalszych zakątków rubieży odezwały się głosy. Inni, którzy ukrywali się latami. Parchy, która kochała człowieka. Herrik, który miał dzieci z panią inżynier z Olderii. Historie, które przez dekady były wymazywane, teraz powracały. Nie minęło wiele dni, gdy do ruin Eryni dotarł statek. Niewojenny. Niezwiadowczy. Mały, przestarzały transportowiec, który wylądował bez zapowiedzi. Z pokładu wyszła starsza kobieta, pół człowiek, pół rasa Genarii. Powiedziała jedno zdanie, które zmieniło wszystko. Założyliśmy wolne koło badawcze. Potrzebujemy was. Waszych danych. Waszej odwagi. Waszej historii. Liszar spojrzała na Marka i po raz pierwszy od tygodni uśmiechnęła się naprawdę. Nie przez napięcie. Nie przez ironię. Uśmiechnęła się, bo wiedziała, że wygrali. W ciągu kilku tygodni na planecie Kwaret powstała niezależna placówka badawcza. Nie podlegała żadnej federacji, nie uznawała zakazów międzypokoleniowych, nie cenzurowała emocji. Liszar została głównym analitykiem zachowań międzygatunkowych. Marek koordynatorem do spraw integracji kulturowej. Zbudowali razem dom. Prawdziwy. Nie szron, nie bazę. Dom, w którym każde drzwi były otwarte dla tych, którzy szukali zrozumienia. Kilka miesięcy później, w jednej z sal inkubacyjnych, pojawiła się nowa istota. Ich córka. Pół człowiek, pół wyran. Oczami ojca i pulsującym światłem skóry matki. Nowa forma życia. Nowa nadzieja. Marek trzymał dziecko na rękach, a Liszar stała obok, opierając głowę na jego ramieniu. W jej oczach nie było już cienia strachu. Było tylko światło. Nadal uważasz, że ludzie są zbyt chaotyczni? Zapytał cicho. Tak. Ale w tym chaosie znalazłam coś, czego nie przewidział żaden model. Ciebie. Nas. To dziecko. Przyszłość. Spojrzeli przez panoramiczne okno na Kwaret. Dookoła powstawały nowe domy, a statki innych par zbliżały się z różnych stron galaktyki. Świat się zmieniał. Zaczęło się od jednej rozmowy o płodności. Zakończyło odrodzeniem nadziei. I w tej nadziei zamieszkali razem. Na zawsze.